No to witamy w kolejnym potężnym materiale serii Warlords Battlecry trzy, ze mną Artur
Cześć.
i Gerappa.
Witam.
I gramy na Łysego, Dreamera i... i, i, i Jaśka. I ogląda Edwin, który nie chciał ze mną grać.
Widzisz, Edwinie, wziąłem dwadzieścia cztery w kupce, bo bez krychy na początku się zesrał.
No. Okej. Po, po tym jak powiedziałeś potężnym, to widzę, że podjąłem dobrą decyzję.
Dobra, napiję się jeszcze wody, Cinek nie akceptuje jeszcze Herosa.
Nie, daj, daj mi się
Spokojnie.
Cinek, Cinek musisz.
napić.
Ja muszę pomyśleć, ile, czy może szesnaście w bogactwo, czy siedemnaście? Hmm.
Daj mi troszkę, ja, nie, ja też się napiję, weź się jeszcze powlecz chwilę.
Na czym ty grasz?
Poczytam. Ochrona do wszystkich twoich wojsk.
Sprawdź poradnik.
Wspomnienia dla wszystkich szkieletów. Wampiryzm w zwarciu kradnie plus jeden życia.
Kurwa, na rycerzu zajebiste. Nawet bym się nie zastanawiał.
Mm, ekspy dla szkieletów na rycerzu to jakiś kurde lep...
Nie no, ale teksty się przekładają jeszcze na miecze. Mówię ci,
No
Dobra, już jestem gotowy.
Cinek.
właśnie, no. Ty, bo miecze, bo z mieczy się nie, ze szkieletów się nie robią miecze, więc te ekspy działają też na miecze, no. Ty, rzeczywiście.
Słuchaj mnie?
Cinek.
Co?
<laughs> Coś słychać, no.
Kurwa, czy ja serio mam taką małą bazę? Czy kogoś popierdoliło?
Tak ci się wydaje, bo rośniesz.
<laughs> Artur.
Dobre, co?
Uuu, Artur wyjaśniony swoim tekstem. No, jestem pod wrażeniem, że of-, ten nowy ofensywny Cinek nawet mi się tu podoba. To jest, to jest dobry tutaj, dobry motyw. A ta baza jest duża, spoko, bo możesz się wpierdolić sojusznikowi, patrz. Masz takie przejście. W górę albo w dół se zobacz. To ma-, masz przejście do bazy sojusznika i możesz budować u kogoś. O, w tym przejściu. To jest spoko.
No zajebiste.
No zajebiste, możesz zabudować swojego sojusznika, tak żeby nie mógł już nic budować.
Masz krychę ktoś?
Nie. Zbieram na płonące.
No to już jest bóg w tym miejscu.
Ta mapa na pewno jest największa?
No właśnie mała się wydaje, no.
Aha! Nie widziałeś tego.
Uuu, potężne. Znaczy właśnie jak powiedziałeś aha, to specjalnie spojrzałem, o co chodzi. <laughs> Bo tak to, tak to bardziej słucham niż oglądam, ale... Ale no, szanuję, szanuję. Człowiek z zasadami.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie ma na środku pomnika.
No nie ma i to jest zajebiste w końcu.
Widzę, że tam Gerappa się męczy ze szkieletami.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kurwa, w statek na lawie. Co tu się dzieje?
<laughs> I nie spalił się. Ej, Artur, a ty widzisz tą lawę w sensie jej kolor?
Ja napierdala po oczach.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No a widzisz na przykład różnicę, jak jest mgła wojny, a nie ma?
Ham.
Ale nie na lawie, tylko wiesz, tylko na yy, tym.
Powiem ci, że średnio.
No właśnie, kurwa, tak, a, czyli tak samo jak wszyscy. Okej.
Macie krychę?
Masz nową budowlę do dyspozycji.
A możesz mi pomóc na dole tymi impami?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie, bo krychy nie dostałem, więc...
Daję ci trzysta.
Co?
<laughs> Artur.
No jakim chujem?
Artur. Artur.
Zmroź mu hero.
Ja teraz niszczę tą kopalnię. To są rzeczy ważne.
A wiesz, że ja ją przejmę, bo...
Ty dajcie mi, Cinek, daj mi czterysta krychy.
Nie mam, bo płonące klikam.
A, a dajcie mi obydwa.
Nie, no nie da się przejść.
Dajcie mi obydwoje po dwieście, też chcę płonące kupić.
Da się. Kurde, każdy by chciał płonące. Ja też chcę. Dajcie krychy.
Uważaj, impa ci zabije na dole. Zabił ci.
Zabił ci impa, ty.
Artur, łuski mnie atakują na dole.
Twoje
Potrzebna pomoc.
Ale to ty masz szermierze,
oddziały zostały zaatakowane.
Przecież to porobisz tymi szermierzami.
a nie ja.
To Cinek znowu jeden na jeden i chce pomocy.
Nie, bo to rój dosyła. Krasnala już wyjaśniłem.
A to zwracam honor. No to dobrze.
Więc help, Artur.
Dajcie mi tego kryształu trochę, co?
Bo kaplica się musi mi zrobić.
O kur...
<laughs> Jest dobry.
Robić się.
<coughs>
Kurwa, nic nie widzę na tej mapie. Dosłownie nic. Jestem ślepy.
Dobra, cofnij te zmory. Albo zabij katapultę i cofnij dopiero. osiemdziesiąt procent miecze, więc jeszcze chwila.
No ten Cinek to dobry, poszedł w szermierze na Krasnala. To tak można? Artur, ej, nie podpuszczam cię, ale nie pójdziesz w ogniste nietoperki.
Chyba serio nie chcesz, żebym tego wygrał.
Nie no stary, dawaj, ogniste nietoperki, czekaj, co oni mają? Na rojacza, o! Będą mega dobre.
Artur chyba zaraz dół będą odbijać.
Spoko. Mam całe dwie zmory i trzy impy.
A dajcie mi te dwieście kryształu, ja sobie kupuję płonące.
Yy, a w sumie mogę ci dać teraz.
O, bardzo dzięki.
Badania zakończone.
Dla ciebie wszystko.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kata w katapultę zamikruj, Artur, na dole.
A gdzie ty masz katapultę?
Dobra, bijemy się.
<laughs> Bijemy się, znak zapytania, jak już się bijecie. No, no cóż. Kataska wyjaśniona.
Dobra, cofamy pod kapliczkę. Moździerza zrobił, to niedobrze.
Cinek, a w co ty idziesz? W anioły?
Oddziały zostały zaatakowane.
Nie wiem jeszcze.
<laughs> Kurde, ty, dobre. W sumie może w inkwizycję.
Znów jest tam katapulta z tyłu.
Spoko, ale ja ci na to nic nie zrobię. Gdzie ty masz anioła w ogóle?
Badania zakończone.
No jeszcze chwilę będę useless, no. Ale to dosłownie chwilę.
Jak? No przecież twój hero ten niedługo wchodzi do gry.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Artur.
Ło, trochę mnie wybił tam na dole.
Twój rozkaz? Czego ci trzeba? To zaszczyt Twój rozkaz? Już gotów do akcji.
Na handel bym złota potrzebował dwieście. Co wy na to? sto już teraz.
Badania zakończone.
No, że za chwilę sobie dozbierasz. Daję ci pięćset krychy, Gerappa.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Gotów do akcji.
Pomocy tam na górze.
Masz nowe budowle do dyspozycji.
Nie pomogę ci z tym za bardzo. Jeszcze armię nie mam po prostu.
Cofaj, cofaj.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra, zrobiło się. Zaraz się zrobi.
Gotów do akcji. To zaszczyt ci służyć, panie. To zaszczyt ci służyć, panie. Gotów do akcji.
Dajcie dwieście kryształów ostatni raz.
Zbyt wielu ludzi.
Mm, proszę.
Na płonące?
Na Bowmastera.
Dałem.
O, dzięki. No, to mnie podratuje teraz.
Gotów do akcji.
Masz zbyt wielu ludzi.
Jeżeli macie kamienia czy coś takiego, to ja chętnie.
Jak macie krychę, to pompujcie jeszcze, nie?
Masz zbyt wielu ludzi.
No i to jest ten moment, kiedy możesz się sojusznikom zacząć do bazy
Macie kamienia?
Mm.
wpierdalać.
Enty.
Badania zakończone.
Idzie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Kamień nie za bardzo, bo katedry buduję.
Daj pomocy na górze.
To nie bij się na razie, stakuj się tam, zbieraj.
No zaraz.
Stary, ja lecę tam demonami już.
Trochę.
<laughs> Pomocy na górze to nie bij się. <laughs> O kurde, ty, muszę zapamiętać ten tekst. Powiem?
Dobra, ej, Gerapson, Gerapson, chodź, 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 ja mam demony, dawaj.
Tak, już mówisz?
To zaszczyt ci służyć, panie.
Dobra.
Te.
Kurwa, przyjął mi ten kryształ z osiem wypełniony.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Czekaj, na te łuki weźmę szkielety.
Przejmuje mi kaplicę na dole.
Teraz, teraz, teraz.
Masz zbyt wielu ludzi.
Dawaj, Artur, bo mi kaplicę przejmuje na dole. A dobra, już się cofnął.
Nastał dzień sądu. Gotów do akcji. Czego ci trzeba? To zaszczyt ci służyć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
O, przeciwnicy chyba nie widzieli poprzedniej gierki.
Masz, przejmij sobie to wszystko tam.
Wypełnij sobie ten metal na środku. Jak masz manę na hero?
Badania Twoje oddziały zostały zaatakowane.
To zaszczyt ci służyć.
No, bardzo dobrze mi pomogłeś. To mi się podoba.
Dobra, no teraz to się skupiam na dole, nie już.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nastał dzień sądu.
No i salamandry ja bym odshiftował w sumie, bo szkoda golda.
Masz zbyt wielu ludzi. Potrzebujesz więcej kryształu. Potrzebujesz więcej kryształu.
Hmm, kryształu potrzebuję.
Niech zło ma się na baczności. Skąp się w mojej aurze. Do niebios! Trzymaj się szlaku.
Dobra.
Próbujemy na dole? Ile masz to? Jak dolecą twoje demony, to wchodzimy dół. Ja będę budował kaplicę.
O kurwa. No dobra, no to dawaj.
Dobra, zajmowałem mu wszystkie łuki na dole, bo nie wrzucił piwa. Dawaj teraz. Dawaj, Artur.
<coughs> Łuki czy kusze?
Kuszę.
<laughs>
Tylko zanurkuj tam. Zanurkuj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Potrzebujesz więcej kryształów. Potrzebujesz więcej kryształów.
No, buduj się, kapliczko.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, no wszystko zniszczyłem. Przejmij mu tą zabudowę. Nie, nie trać tych aniołów, nie ma sensu.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No, nie, chyba nie będę mu przejmował.
No to jest profesor, mu możesz.
Oj, kusisz.
No to jest profesor, żeby wiesz, że się wkurwił tym bardziej.
No, dawaj, dawaj go.
A jak stracę hero?
Niech się łysy wkurwia. To i tak to wygramy.
A.
To i tak wygra.
Ja już się rozwijam bardzo mocno.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Potrzebujesz więcej kryształów. Potrzebujesz więcej kryształów. Masz zbyt wielu ludzi.
Czego mi brakuje? Tak kryształu mi tak brakuje.
Potrzebuję złota jak coś. Grabson, ty sobie radzisz tam na górze? Zaczniesz go w końcu do...
Tak, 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 już klikam trzydziesty budynku jednostki. Żeby się robiły. Ba bazę was budowuję po prostu.
O, trochę os zabrakło u przeciwników.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zemsta i
Dobra, przejąłem mu część.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Lękajcie się mnie, przynoszę władzę, przynoszę wiedzę. Będziecie moi.
Zemsta i sprawiedliwość są jednym.
Dobra, zaciskam go, idę.
Zemsta i sprawiedliwość są jednym.
Potrzebujesz więcej kryształów. Masz zbyt wielu, wielu ludzi.
To co, Artur?
Ja już niszczę rajacza, tak jakby.
A ja już wchodzę w prawego.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No nie było was.
A, no to były, to nie były równe składy niestety. Ale cóż.
Nie, raczej rasowo to wygraliśmy też.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie no, rasowo nie mieliście szans. Więc trochę iks de.
Jakby ktoś miał złoto, to ja nadal chętnie.
Wróg został pokonany. Wróg został pokonany.
Dobra, zagrałem. I nas...
No tak.
Ale easy. Easy gierka.
Drake'u, czy to ty?
Easy gierka.
Masz zbyt wielu.
Edwin, Edwin nie wierzył, Edwin nie wierzył w Cinka i w Gerappę.
No i widzisz, Edwinie...
Zapamiętamy to sobie, Gerappa.
Nie.
Jak ja wiem, że jak jestem, jak ja wiem, że jak, jest, że jak jestem ścinkiem, to mecz wygrany.
Co nie?
No cóż, mogę powiedzieć tylko tyle, że trzydzieści kupca działa. Nawet trochę.